Cardio 40 minut dzielone na pół przed i po treningu siłowym. Czy nie będzie to błędem? Zależy, co rozumiesz, mówiąc przed i po treningu siłowym. Jeżeli mówisz bezpośrednio przed i bezpośrednio po, to uważam to jak najbardziej za nie najlepsze rozwiązanie. Oczywiście u osób, które nie mają w zupełności innej możliwości, no byłoby to pewnie rozwiązaniem jedynym, natomiast w miarę możliwości zawsze staram się maksymalnie wykonywać cardio z dala od treningu. Zatem jeżeli masz możliwość wykonania na przykład pierwszych 20 minut na czczo, a ostatnich 20 minut wieczorem, to tak byłoby zdecydowanie lepiej. Ewentualnie podzieliłbym to na 20 minut na czczo plus 20 minut po treningu siłowym. Wykonywanie cardio bezpośrednio przed treningiem siłowym będzie jedynie zmniejszać możliwości siłowe na samym treningu siłowym, a przynajmniej potencjalnie będzie to robić, co już dla mnie jest jakby tutaj sygnałem do tego, że nie warto jest w ogóle się w to bawić.